Specjalnym przekazaniu paczek świąteczno-noworocznym zebranych w ramach 10. jubileuszowej akcji Polacy Rodakom, to się odbywa już od kilku lat i co mam wielką, wielką atencję bycia na tych spotkaniach dzięki nie kto inny, komu innemu jak inspiratorowi, inicjatorowi, koordynatorowi tej tak potężnej i wspaniałej akcji dobroczynnej dla naszych rodaków, o których nie zapominamy.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować i myślę, że będzie najszlachetniej, jak rozpoczniemy to spotkanie od tej sakralnej części, od tej świętej części i moja gorąca prośba do księdza doktora Tadeusza Pajurka, ażeby poprowadził właśnie łamanie się opłatkiem, żeby powiedział, jeżeli można poprosić o kilka również słów dla nas, dla członków akcji Polacy Rodakom. Bardzo proszę księdza doktora.
Aby ta maleńka miłość dotarła do wszystkich ludzi na świecie. I dobrze, że jest taka piękna inicjatywa, że my potrafimy się spotkać i podzielić się z tymi, którzy są naszymi braćmi, a którzy są poza granicami, którzy są naszymi braćmi Polakami, którym chcemy wyraz solidarności, miłości, jedności przekazać w postaci paczek, w postaci naszej modlitwy, w postaci naszego zaangażowania. Trzeba odważnych ludzi, takich jak pan senator i cała wspólnota tych, którzy złączyli się wokół niego, aby stworzyć dobre dzieła, aby być świadkiem tej maleńkiej miłości, bo On nas posyła, abyśmy tę radość, tę miłość i ten pokój zanieśli na cały świat. Najpierw do swoich rodzin, potem do tych, którzy są naszymi braćmi Polakami, a potem do wszystkich, których Pan Bóg postawi na naszej drodze.
Pomódlmy się, aby Bóg pobłogosławił te opłatki, które zostały przygotowane, abyśmy mogli wzajemnie wyrazić sobie solidarność, miłość i jedność. Aby ta maleńka miłość goszcząca w naszych sercach potrafiła zagościć również wśród tych, do których adresujemy te dary przygotowane przez tak wiele gorących serc. Chcemy im za to podziękować i wspólnie się pomodlić.
Znajdź Helikon jakieś miejsce, jakieś, żeby siedzący miał. Helikon, żeby siedzące miejsce miał koniecznie. Znajdź miejsce. Weź to krzesło i tam.
Goście idą, gwiazda płonie, a na stole pośród sianka Jezuskowa malowanka, ciepłe dłonie. Idą goście, a nad nimi kryształowy śniegu dyma. Czas na dobre się zatrzymał, wielbić Syna.
Proszę Państwa, chciałbym serdecznie wszystkich przywitać, członków Akcji Polacy Rodakom. Jest mi niezmiernie miło, że spotykamy się w takim kontekście. Spotykamy się w formule Świąt Bożego Narodzenia. Jest z nami ksiądz dr Tadeusz Pajurek. Są prezesi stowarzyszeń i Państwo osoby prywatne jesteście. Zaraz będę wymieniał. Tak to jest, że kiedy przychodzą święta Bożego Narodzenia, to składamy sobie życzenia, wręczamy sobie prezenty.
I kiedy teraz spojrzymy na Boże Narodzenie przez pryzmat jednej wielkiej polskiej rodzinie, która oprócz tych Polaków, którzy tu mieszkamy w ojczyźnie, jest jeszcze poszerzona o ponad 20 milionów Polaków, którzy mieszkają poza granicami państwa polskiego. Jedni z nich wyjechali i są poza granicami, inni nie wyjeżdżając poza tymi granicami się znaleźli. I dlatego te 800 paczek, z których każda waży 15 prawie kilogramów, które dzięki tu obecnym i nieobecnym Państwu udało nam się zebrać, to jest ta część, którą nam się uda wpisać, wkomponować w tą bardzo ważną funkcję Bożego Narodzenia, obdarowywanie się paczkami. Te 800 rodzin, te 800 osób będzie obdarowanych paczkami od nas z Polski, z Lublina, z Lubelszczyzny. Mam nadzieję, że mi się uda otworzyć.
Dzięki Bogu i dobrym ludziom zrobiliśmy 800 paczek, które wyślemy za granicę na Ukrainę i na Białoruś.